Dzień dobry. Dzisiaj przede mną wielkie wyzwanie, dlatego że podejmuję się próby przeprowadzenia live'a w nowej formule. Mam się zdyscyplinować, sam sobie to zadałem <clears throat> i też dla waszego dobra i dla mojego i dla dobra wszechświata uznałem, że zrobimy od dzisiaj live'y w poniedziałki, środy, piątki w bardzo określonym kluczu, czyli pięć minut na stowarzyszenie, pięć minut na sprawy krajowe, pięć minut na zagraniczne i pięć minut na wasze ewentualne pytania, tak żeby w pigule konkretnie wszystko, co ważne, w nam z samego rana podać. A więc startujemy, zobaczymy, gdzie nas to zaprowadzi. No i zaczynamy od stowarzyszenia, od działalności stowarzyszenia. Ta działalność stowarzyszenia oczywiście świątek, piątek czy niedziela wspaniale się kręci. Ja dzisiaj miałbym mnóstwo do opowiadania i o tym, co nasi radni ruchu Polska dwa tysiące pięćdziesiąt w Białymstoku, Maciek i Tomek, złożyli o tej interpelacji, którą złożyli w czwartek do prezydenta Białegostoku, żeby poszerzone zostały strefy ogródków przy restauracjach, tak żeby jak najwięcej osób mogło korzystać z tej formy bycia klientami gastronomii, która dzisiaj bardzo dotknięta pandemią klientów potrzebuje. Mógłbym mówić o wspaniałych pomysłach, akcjach ekologicznych, które podejmuję w ramach akcji Troski o Lasy, nasz oddział w Małopolsce. Zapraszam na ich profil na Facebooku Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Małopolska. Mógłbym też wspomnieć i powinienem o ważnym wydarzeniu, które dzisiaj będzie miało miejsce o godzinie osiemnastej na profilu na Facebooku Strategie dwa tysiące pięćdziesiąt. To będzie debata Ludzie Zdrowia o naszym programie, o naszym pomyśle, o naszej wizji, jak powinno wyglądać dzisiaj zatrudnienie ludzi w ochronie zdrowia, jak powinna wyglądać troska państwa o tych, którzy pokazali nam w pandemii, w jak bohaterski sposób są w stanie poświęcić się, żeby, żeby walczyć o nasze zdrowie mimo wszystkich niedoskonałości systemu. Ku mojej radości zaproszenie na to spotkanie przyjęli przedstawiciele, szefowie znacznej części związków zawodowych, stowarzyszeń grupujących pracowników ochrony zdrowia. Bardzo się z tego cieszę i w, razem z ludźmi ze Strategii dwa tysiące pięćdziesiąt, z naszym zespołem medycznym, będziemy tam, ja też oczywiście tam będę brał udział w tej, w tej debacie, żeby pokazać, jak konkretnie chcemy rozwiązać te problemy, które dzisiaj są tak palące i które mogą sprawić, że za chwilę lekarzy nie będziemy mieli już w ogóle i pielęgniarek takoż. Natomiast, a już nie mówię o ratownikach medycznych, elektroradiologach, rehabilitantach i wszystkich tych osobach, o których dzisiaj chcemy, chcemy rozmawiać. W, ale przede wszystkim chciałbym dzisiaj skierować mój szacunek i takie słowa wsparcia, otuchy do naszego zespołu stowarzyszeniowego pracującego z osobami czy na rzecz osób w kryzysie bezdomności, w Dobrosława Roli i też innych, którzy są w to wspaniałą robotę zaangażowani. Mieli trudny dzień w sobotę.
W czasie swoich dyżurów, które robią w ramach street working, street workingu z profesjonalnymi streetworkerami, ucząc się od nich, nabywając wiedzy, umiejętności, ale też wspierając i, i informując w osoby w kryzysie bezdomności, gdzie pomoc w Poznaniu mogą znaleźć. To, to oczywiście pomoc też jest w wielu innych miastach, bo, bo w wielu innych miastach też działamy na rzecz osób w kryzysie bezdomności. Natomiast podczas eksploracji jednego z pustostanów w samym śródmieściu Poznania, przy Świętym Marcinie, znaleźli ciało młodego mężczyzny, w, które w, w pustostanie prawdopodobnie leżało już nawet około miesiąca według wstępnych szacunków policji, całkowicie nagie, w, w, porażający, porażająca sytuacja. I też mi znana bardzo dobrze też z mojego doświadczenia wielu lat pracy z ludźmi potrzebującymi, z ludźmi w, w dramatycznych sytuacjach. Przecież ja się tym zajmowałem przez osiem czy dziewięć lat życia, amatorsko, dużo wcześniej, od czasów liceów, liceum, kiedy, kiedy organizowaliśmy pierwsze akcje pomocowe, w, później przez działalność paramedyczną, później przez, przez różne szkolenia, kursy, później te, te, te dwa N G O sy, które założyłem. I doskonale wiem, co to jest, kiedy człowiek ma świadomość, że gdyby był wcześniej, że gdyby to się, że gdyby się nie, od razu się zaczynasz zastanawiać, czy się nie spóźniłeś, czy nie ma w tym twojej winy, czy, czy, czy gdybyś był wcześniej, gdyby ci może nie zabrakło trochę uważności, gdyby, gdyby, a może coś tam, a może gdybyś przechodził. To oczywiście nie za bardzo ma sens, dlatego że i tak zrobiłeś wszystko, co się dało. Nie jesteś panem wszechświata, nie, nie, nie potrafisz ogarnąć wszystkich wątków, nie uratujesz wszystkich. No możesz zrobić to, co możesz zrobić, jesteś człowiekiem. Natomiast ile to kosztuje emocjonalnie, to wie to, kto to przeżył. I, i, i jak się płacze, jak się traci kogoś, za kogo czuło się odpowiedzialnym. I Dobrosław, i wy wszyscy, którzy, którzy tam jesteście i pracujecie, nie poddawajcie się. Zrobiliście dla, dla tego człowieka i dla wielu innych wszystko, co mogliście. Tak jak piszesz w swoim wpisie, niezwykle poruszającym, też polecam na Facebooku, tyle możecie dzisiaj dla niego zrobić, że poprzez to, że cię tchnęła intuicja i zajrzałeś pod te schody i znalazłeś ciało, dzisiaj ktoś będzie mógł go pochować. Dzisiaj ktoś będzie mógł przynajmniej tyle, w, jakaś matka, jakiś ojciec, jakaś siostra, jakiś brat, chociaż tyle dla niego zrobić, skoro z różnych pewnie powodów nie udało się zrobić wielu rzeczy za życia, bo to nie zawsze jest wina tej czy innej osoby, czasami okoliczności po prostu tak się splatają. Jesteście wspaniałą ekipą, robicie wspaniałą robotę. Trzymajcie się, działajcie, pamiętajcie, że, że, że czasami na tym właśnie polega też nasza praca. Na tym, w pomaganiu, na tym, żeby być z człowiekiem i przed tym momentem przejścia, i, i po momencie przejścia, a czasem y, najważniejsze jest to, że powiesz o nim głośno. I tak jak ty w tym swoim wpisie będziesz głośno krzyczał o tych kłamliwych szacunkach naszych rządzących, o tym, że w Polsce jest trzydzieści tysięcy osób w kryzysie bezdomności jest pewnie sto pięćdziesiąt tysięcy, a może dwieście tysięcy. Środków jest oczywiście odpowiednio mniej, bo jak się deklaruje odpowiednio mało ludzi, to odpowiednio mało środków za tym płynie. A może gdyby tam był street worker, a może którego można by było znaleźć, a może gdyby można było znaleźć instytucjonalne wsparcie dla tej osoby, okazało się, że ona by mogła żyć. No ale woleliśmy propagandę, woleliśmy mydlić sobie oczy opowieściami, że jest tak dobrze. Trzymajcie się, robicie fantastyczną robotę, raz jeszcze podkreślam. Jestem całym sercem z wami. Mam nadzieję, że się przetniemy teraz podczas mojej trasy wielkopolskiej w Poznaniu w, i, i wielki szacunek dla was. Pomagajcie, włączajcie się w te, w te akcje, bo, bo bardzo tego potrzebujemy. <laughs> Również do tego zespołu na rzecz osób w kryzysie bezdomności. Przechodzimy do spraw krajowych. Nie ma ważniejszych spraw dzisiaj niż Turów i chyba wszyscy o tym będą mówić. To sprawa, która w bardzo, bardzo mocno poruszyła nas wszystkich. To jest bardzo trudne orzeczenie. Ono nie jest dobre dla nikogo. Natomiast w, trzeba dzisiaj pamiętać, kiedy PiS będzie mówił i Konfederacja o złej Unii Europejskiej, która zamknęła nam kopalnie i zamknie elektrownię i wprowadzi nas w kryzys. Co do tego doprowadziło? Doprowadziło do tego, mówiąc w wielkim skrócie, i dzisiaj pokazują to analizy, które dostajemy, święte przekonanie rządu PiSu czy Zjednoczonej Prawicy, że co tam za problem, poradzimy sobie jakoś. Yy, Zawsze jakoś jechało, to dalej będzie jechało. Tylko że się okazało, że Czesi nie żartują. I Czesi się za sprawę wzięli na poważnie. Czesi, którzy przyjeżdżali do nas wielokrotnie, w grudniu jeszcze był minister spraw zagranicznych, o ile dobrze pamiętam, jak to powiedział, z ostatnią misją dobrej woli. Myśmy ich zbywali, no i skończyło się tak, że złożyli ten, ten wniosek do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej i dostali ten środek zapobiegawczy, czyli w polecenie zamknięcia wydobycia w Turowie. Chodzi oczywiście o to, że Czesi mówią, że obniża im się lustro wody dramatycznie, muszą remontować wodociągi, muszą budować nowe ujęcia, bo ludzie po prostu nie mają wody, dlatego że jak się buduje odkrywki węgla brunatnego, to się wysusza e, okolice w pieroński sposób i wiedzą o tym choćby mieszkańcy okolic Konina czy Pojezierza Gnieźnieńskiego. Przecież wielokrotnie o tym w, mówiliśmy, jakie spustoszenie potrafi to siać okolic Bełchatowa. Wiemy o tym, nie ma o czym, o czym tutaj mówić. Natomiast jeżeli chodzi o to, o to rozstrzygnięcie Trybunału Sprawiedliwości, dzisiaj profesor Gontarski, proszę zobaczyć, co pisze w Rzeczpospolitej, jaką indolencją wykazaliśmy się już nie tylko w zakresie dyplomacji, bo trzeba się było po prostu z Czechami dogadać, ale też w zakresie prawnym. Nas przed Trybunałem Sprawiedliwości reprezentował jeden prawnik, Czechów trzech. Okazuje się, że polska delegacja pomyliła w ogóle w materię procesową i przygotowywała się całą linię argumentacyjną nie do tego typu postępowania, w jakie przed T S U E się toczyło. W, no i teraz mamy to, co mamy, czyli mamy ogłoszony środek tymczasowy. I co powinniśmy w tej sytuacji zrobić? Otóż w tej sytuacji powinniśmy zrobić kilka prostych rzeczy. Po pierwsze, niestety, chcemy czy nie chcemy, zgadzamy się czy nie, wykonać postanowienie T S U E, dlatego że my nie możemy sobie wybierać lepszych i gorszych postanowień w Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. W, jak się nam podobają w sprawie sądów, to będziemy, a jak nam się nie podobają w sprawie węgla, to nie będziemy. Nie. Musimy respektować wyroki czy postanowienia, natomiast musimy natychmiast doprowadzić do tego, żeby Czesi tę skargę wycofali. Na tym etapie to jest możliwe. A więc druga rzecz, znaczy może inaczej, druga rzecz to jest natychmiast zapewnić bezpieczeństwo tym tysiącom pracowników, którzy zależą od wydobycia i od elektrowni w Turoszowie i to powinniśmy, to, to, to powinniśmy zrobić natychmiast. Tak? Świadczenia postojowe, wymyśleć cały system wsparcia, który, który powinien im teraz towarzyszyć w tym trudnym momencie. I trzecia rzecz, natychmiast siadać do rozmowy z Czechami. Czesi mogą wycofać sprawę z Trybunału w, i jak wycofają sprawę z Trybunału, no to wtedy w, zni, jakby znika nam środek zapobiegawczy. Tylko że żeby to zrobić, to musielibyśmy poważnie potraktować te ich pretensje, czy te ich skargi. Bo my nie wiemy, nie mamy tego udokumentowanego, czy oni tak mówią, czy to rzeczywiście tak jest, więc moglibyśmy im na przykład zaproponować powołanie grupy ekspertów międzynarodowej, niemiecko-czesko-polskiej, no bo wiadomo, że jesteśmy w tym, w tym miejscu, w którym jest trójstyk granic, i, w, i niech oni ocenią realnie i kompetentnie, jaki jest rzeczywiście wpływ oddziaływania tej odkrywki na, w, na stosunki wodne w ościennych krajach i w Polsce. I po sześciu miesiącach wydają ustalenia, które są dla stron, które są dla stron wiążące. I to jest rzecz, która, która powinna natychmiast jakby wylądować na stole, a więc rozmowa z Czechami i przekonanie ich, że my naprawdę ten problem traktujemy poważnie i to pozwoli odblokować sytuację. Ale kolejne kroki też są potrzebne. To znaczy trzeba przestać ściemniać mieszkańcom okolic Bogatyni, że, w, że to się da robić tak, jak się da robić. Wiecie, co wywołało ten kryzys? Ten kryzys i ten wniosek Czech wywołało to, Czesi oprotestowują koncesję, która pozwala wydobywać tam węgiel brunatny do dwa tysiące czterdziestego czwartego roku, do czego się przymierzał polski rząd i co zrealizował w końcu, ale w, myśmy, ponieważ oni protestują w sprawie tej koncesji do czterdziestego czwartego roku, to myśmy wydali taką tymczasową do dwa tysiące dwudziestego szóstego. No i to spowodowało, że Czesi się zapienili i powiedzieli, no to w takim razie słuchajcie, no nie będziecie grali z nami w ciuciu babkę, to, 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 to jest tak, że woda nie, nie uznaje granic, my chcemy mieć sprawy u siebie uregulowane, no i skończyło się tak, jak się skończyło. W, mam wrażenie, że to, to jest do naprawienia, znaczy mam przekonanie, że to jest do naprawienia, ale żeby takie rzeczy nie powtórzyły się w przyszłości, to nie można brać zakładnik ludzi, górników węgla brunatnego i całego tego sektora na zakładników swojej, swojej obsesji antyeuropejskiej, antyklimatycznej, tylko trzeba usiąść i zacząć z nimi poważnie rozmawiać o transformacji tego sektora. Wszyscy rozmawiają z, rolnik, z, z, z górnikami węgla kamiennego, a kto rozmawia z górnikami węgla brunatnego? W, My musimy naprawdę, i mówimy o tym też w naszym programie dla klimatu na zielonym szlaku kropka p l, ten sektor też zauważyć i o nim też mówić. W, myśmy nawet, słuchajcie, nie przedstawili, i to też o tym jest mowa, portal Wysokie Napięcie o tym też pisał, odpowiednich argumentów, czyli energetycznych, odpowiednich argumentów do Trybunału Sprawiedliwości, jeżeli chodzi o to, dlaczego to jest tak ważny element naszego systemu energetycznego i, w, i, i gospodarki w, w regionie. Ilu ludzi zostanie bez, bez pracy, bez zajęcia po takiej decyzji. Argumenty o blackoutie to raczej można sobie, że tak powiem, darować. Ta elektrownia to jest pięć procent zaopatrzenia Polski w energię. Jak siadł Bełchatów bardzo niedawno temu, to, to jest dwadzieścia procent. Jakoś żeśmy przez, przez jakiś czas przetrwali, tutaj też przetrwamy. To jest kwestia tego, jak to zreformować i zrestrukturyzować na dobre. A teraz jak najszybciej zażegnać ten kryzys. A więc jak najszybciej w, odpalić w rozmowy z Czechami, jak najszybciej doprowadzić do wycofania tego wniosku, jak najszybciej rzeczywiście powołać komisję, która rozstrzygnie na bazie wiedzy geologicznej, klimatycznej, ale też i strategicznej ten, ten kłopot. No i po kolejny zacząć na poważnie rozmawiać z ludźmi, jak, jak tę sytuację realnie, a nie hipotetycznie rozwiązać. Tu jest wiele wątków pobocznych. Profesor Gontarski też zwraca na to uwagę, słabość Komisji Europejskiej, bo to Komisja Europejska powinna przejmować takie sprawy i nimi w, sprawnie zarządzać, a nie doprowadzać do takiego stawiania spraw na ostrzu noża, ale to już są wątki, które, w, które, o których możemy się martwić, o które możemy się martwić w momencie, jak podejmiemy decyzję co do tego, że chcemy w Europie być i że chcemy ją budować tak, jak powinniśmy ją budować i będziemy mieli wpływ na rzeczy, które w Europie się dzieją. W, w skrócie jeszcze tylko dwa bardzo ważne sondaże, które dzisiaj poranna prasa przyniosła. W jeden pokazuje, nasze są dobre, cieszę się z tego i bardzo wam dziękuję, natomiast to, co pokazała, już nie pamiętam, jeden był w Rzeczpospolitej, drugi był w Super Expressie, jeszcze jakiś w Wirtualnej Polsce jest dzisiaj. Natomiast z tych sondaży wynikają dwie rzeczy. Po pierwsze, ponad połowa Polaków chce wyborów już na jesieni i to jest bardzo poważny sygnał, że są zmęczeni tym, tym kontredansem, który dzisiaj obserwują. I też, że nie uwierzyli w Polski Ład Jarosława Kaczyńskiego i w to, że to jest coś, co rzeczywiście przyniesie im zmianę i że czterdzieści procent Polaków widzi rząd opozycji w, jako ten następny, a tylko dwadzieścia siedem procent chce, żeby kolejnym rządem był rząd Zjednoczonej Prawicy. I pięćdziesiąt pięć procent tylko elektoratu Zjednoczonej Prawicy uważa, że ona sama powinna rządzić w następnym rozdaniu. Wyobrażacie sobie? To, to jest takie wotum zaufania. Po tak sutym wydawałoby się programie, który położyli na stole kampanijnym i wyborczym, no, że, że aż zdziwienie bierze. No po prostu nie udał się Kaczyńskiemu ten numer z Polskim Ładem. Do tej pory rozdawał pieniądze, dawał tu pięćset, tu trzysta, tu dwieście, tylko on dawał o tako po prostu z budżetu. A teraz mówi bardzo wyraźnie, muszę komuś dać, ale muszę komuś zabrać. W, A tego ludzie już nie lubią, bo zawsze będą ci, którym trzeba będzie zabierać, żeby komuś dać. No i ta opowieść się po prostu nie sklei. A poza tym Ziobro, który teraz będzie grał aktami oskarżenia, które, czy, czy sprawami do prokuratury, które wniesie mu za chwilę Marian Banaś przeciwko Morawieckiemu, Banasiowi, Dworczykowi i całej reszcie za wybory kopertowe. A z drugiej strony Gowin, który musi teraz w dramatycznej sytuacji będąc, tracąc ostatnią rzecz, którą ma, czyli bycie rzecznikiem przedsiębiorców, wycofywać się rakiem z, i, nie, i twierdzić, i nie podpisywać się pod Polskim Ładem, pod którym się podpisał, a więc mamy kolejny kryzys w Zjednoczonej Prawicy gotowy do odpalenia i być może tym razem już krytyczny i ostatni. W, no ale te wybory jesienią to pamiętajcie, kampania trwająca miesiąc. To olbrzymi wysiłek, który, który będzie nas morderczo dużo kosztował, ale to jest teraz albo nigdy. Albo to zrobimy, albo, albo naprawdę już nie, już nie będzie co zbierać. Więc wierzę, że się zmobilizujemy i że staniemy na wysokości zadania, mimo tego czasu kanikuły, który przed nami i, i, i tego, że już chcielibyśmy na chwilę przestać o polityce myśleć. Musimy znowu o niej pomyśleć, żeby móc przestać o niej myśleć. Za granicą oczywiście Łukaszenka, który zamienił się z dyktatora w dyktatora międzynarodowego terrorystę, bo akt porwania samolotu, bo to było porwanie samolotu w pasażerskiego, cywilnego, w tym Polacy byli na pokładzie, poprzez najpierw symulowanie alarmu bombowego, a, ale też jakieś bójki na pokładzie, którą mieli wzniecić agenci K G B, którzy tam lecieli no, od Aten z, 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 w tym samolocie, po to, żeby zmusić kapitana do lądowania. No to to już jest taka sprawa, po której już może być tylko zestrzeliwanie samolotów cywilnych, w, co sąsiadowi, poplecznikowi Łukaszenki nie jest chyba obcą sytuacją. Natomiast wiecie, to, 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 to już przekracza wszystkie granice, tak? To znaczy to, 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 to przekracza wszystkie granice i my dzisiaj możemy mm, oczywiście wykonywać te wszystkie ruchy dyplomatyczne, które wykonujemy i dobrze, tylko pytanie, jaką rzeczywiście będziemy mieli sprawczość w Unii Europejskiej, która w obecnej chwili ma sankcje, o ile dobrze pamiętam, nałożone chyba na osiemdziesiąt osiem osób fizycznych i siedem tam chyba firm, a to powinno być znacznie więcej, jeżeli Łukaszenka rzeczywiście ma odczuć, że jest jakiś wspólny front, który będzie mu pokazywał skalę problemu. Wiecie, to, że on zamyka że ludzi, że, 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 że oni w więzieniu giną, jak to było ostatnio, że porywa samoloty, pokazuje nam, jakie niebezpieczeństwo mamy tuż za naszą granicą, że to nie jest miły dziadzia Baćka, który będzie teraz tam sobie śmieszył nas swoimi kołchozowymi dowcipami, tylko to jest po prostu terrorysta państwowy. To jest po prostu realne zagrożenie, które dzisiaj, jak mówię, porywa cywilne samoloty, a jutro co zrobi z naszą granicą, a jutro co będzie robił, w, jak dojdzie do wniosku, że jeszcze czegoś innego się boi, a może będzie robił wypady do Sokółki i porywał ludzi. W, albo przyjdzie mu to przynajmniej do głowy.
Przekroczone zostały wszystkie granice i my musimy mieć tego świadomość, w jakiej sytuacji geopolitycznej dzisiaj jesteśmy. Dzisiaj po- potrzebujemy siły. Tacy ludzie rozumieją tylko siłę, pieniądze i siłę. Dzisiaj potrzebujemy siły, realnej międzynarodowej siły, którą będziemy w stanie pokazać takim satrapom, takim dyktatorom i pokazać to, że stoimy ramię w ramię z innymi, którzy jeżeli będziesz z nami zaczynał, to, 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 to pokażą ci, gdzie jest twoje miejsce w szeregu w taki sposób, że, że będziesz o tym pamiętał. Czy tylko Putin, w, Putin, który lubuje się w tej retoryce i mówił, że tam ostatnio, że jak niektórzy kąsają dzisiaj Rosję, to, to Rosja im wybije zęby i cały czas mamy ten wracanie do tej narracji o topieniu w wychodku naszych wrogów i tak dalej, i tak dalej, którą przecież, w której on się specjalizuje. My dzisiaj musimy pokazać, że jesteśmy realną siłą, a siłę się pokazuje nie przez to, że się gada, że się jest silnym i też wielokrotnie o tym mówiłem, tylko jak ktoś jest silny, to nie wbiega do pokoju i mówi jestem silny, jestem silny, patrzcie jak jestem silny. Tylko jak wchodzi do pokoju, to wszyscy wiedzą, że jest silny. I nie musi mówić ani słowa, a wszyscy milkną i słuchają, co ma do powiedzenia. Takiej Polski byśmy chcieli. A tymczasem gdzie nas prowadzi? Zobaczcie na tę sytuację geopolityczną. Gdzie nas prowadzi Zjednoczona Prawica? W objęcia Salviniego, głównego kumpla Putina, głównego kumpla Łukaszenki. W objęcia Orbana, głównego kumpla Putina w Unii Europejskiej, głównego kumpla Łukaszenki. W, to my dzisiaj z nimi trzymamy sztamę i, i, i y, y, radykalne głosy dzisiaj M S Z-u tego nie zmienią, y, no bo przy, w, w takiej sytuacji mam przynajmniej dwudźwięk, jakąś, jakieś rozdarcie, jakąś schizofrenię, tak? Znaczy raz się obściskujecie z kumplami Putina, a raz będziecie protestować przeciwko temu, co inny kumpel Putina robi. W, polska polityka zagraniczna i polska polityka bezpieczeństwa powinna być stanowcza, przewidywalna i sprawcza. I do takiej polityki będziemy musieli jak najszybciej po, po przejęciu władzy, po objęciu rządów doprowadzić. Moi drodzy, mija dwadzieścia minut, bardzo się z tego cieszę. Widzę, że dyskusję, patrzę, czy macie jakieś pytania, do których mógłbym się odnieść. Patrząc po tym, co się dzieje w, w T V P pod naszym adresem od, od paru dni, mam wrażenie, że chyba naprawdę muszą i w ich sondażach wychodzić, no mówię o PiSie, bo przecież PiS i T V P to jedno, w, wychodzić w sondażach rzeczy naprawdę bardzo wysokie dla nas, bo wypuścili na nas wszystkie swoje rozrzutniki obornika, jakie mają, i wszystkie fontanny podłączone do szambowozów. W, oczywiście pokazuje to nam, że się boją, bardzo nas to cieszy i słusznie, powinniście się bać, drodzy przyjaciele ze Zjednoczonej Prawicy i, i, i też ci, którzy dzisiaj z nimi na różnych niwach współpracujecie, bo przychodzą czasy uczciwości, przychodzą czasy realnych, konkretnych rozwiązań, które będą oprawne i wreszcie państwa opartego na, na prawie i sprawiedliwości, o którym żeście mówili, że je przyniesiecie, a ośmieszyliście oba te pojęcia. Nam nie zabraknie ani determinacji, ani skuteczności, ani takiego głębokiego przekonania, że chcemy żyć w państwie, w którym jest normalna telewizja, w, a nie propagandowy cyrk z, z, po prostu, który patrzysz i nie wiesz, czy już nie powiem, co zrobić, czy zaślepnąć, z poczucia już zażenowania nawet nie tych bredni, które tam są opowiadane. I dwa miliardy rocznie na to musimy jeszcze dopłacać, w którym będzie normalna, no, normalnie działająca władza, będzie normalna demokracja, będzie normalne sądownictwo. Nawet Kaczyński w wywiadzie dla Interii powiedział, że ma świadomość, że po sześciu latach naprawiania przez Ziobrę systemu sądownictwa on działa gorzej niż działał przed rozpoczęciem naprawiania. To wyobrażacie sobie, co to jest za recenzja. Potrzebujemy normalnej ochrony zdrowia, normalnej edukacji, normalnego transportu publicznego, normalnej, w, normal, no, normalnej troski o, o pracownika i o przedsiębiorcę, państwa przewidywalnych procedur. Czy to tak dużo? Jesteśmy w stanie zrobić te rzeczy. A zobaczcie, jaki gang Olsena nami rządzi i nami kieruje. Mówię, przeczytajcie jeszcze tę analizę profesora Gontarskiego dzisiaj w Rzeczpospolitej i zobaczcie, jak żeśmy się podłożyli w sprawie tego wyroku T S U E. Zobaczcie, jak żeśmy prawie na własne życzenie dostali to, że dzisiaj ci, ci ludzie i protestują przerażeni, ja im się nie dziwię, pytając, co będzie z naszą przyszłością, pracą, handlem w regionie, usługami i tak dalej, i tak dalej. W, to, to, to rząd Zjednoczonej Prawicy swoją gamoniowatością, nieumiejętnością i Morawieckim, który ma słowotok, ale nie potrafi dopilnować podstawowych rzeczy w Grupie Wyszehradzkiej, którą tak się szczyci, załatwiają sprawy. Wszystkiego dobrego wam życzę. Życzę wam dobrego dnia. Pani Ewelina Korwin-Pawłowska pyta, co się dzieje w T V P, bo nie oglądam. To niech pani nie ogląda, bo to naprawdę szkoda czasu na głupoty. W Olać T V P szambo, róbcie swoje, pisze Zofia Gorgoleska, sto procent zgody. Trzymajcie się wszyscy dobrze, trzymajcie się zdrowo, uważajcie na siebie, pamiętajcie, że koronawirus wciąż jest, jest pięć i pół miliona ludzi w Polsce jest zaszczepionych dwoma dawkami, z trzydziestu milionów dorosłych. W, są badania, które mówią, że wirus, że, że wariant indyjski jest również, że tak powiem, ogarniany przez szczepionki Pfizera i AstraZeneca, co nas, co nas cieszy, ale wirus hinduski tak sobie dobrze radzi w Wielkiej Brytanii, że tam znowu zdaje się, zaczynają tracić kontrolę nad sytuacją. Kraje Unii Europejskiej wprowadzają już obostrzenia w podróżach do Wielkiej Brytanii, a więc pamiętajcie, że dezynfekcja, maski tam, gdzie to obowiązkowe i tam, gdzie można, wszelkie metody ostrożności są dzisiaj naprawdę bardzo, bardzo mocno wskazane. Trzymajcie się i do zobaczenia. Walczymy i pamiętajcie, że ta kampania już się formalnie, nieformalnie zaczęła, choć formalnie jeszcze jej nie ma. I my jej w miesiąc nie wygramy, jeżeli dzisiaj nie zdecydujecie się do nas dołączyć swoimi wpłatami, swoimi udostępnieniami, swoim byciem z nami. A ja zapraszam na live'a we środę, tak jak mówiłem, o dziewiątej i dzisiaj o osiemnastej na debatę Strategii dwa tysiące pięćdziesiąt na profilu Strategie dwa tysiące pięćdziesiąt o naszych pomysłach na ochronę ludzi zdrowia, na to, jak sprawić, żeby mogli wreszcie w godny sposób wynagradzani znaleźć wsparcie w państwie, a nie kogoś, kto będzie ich wysyłał na front, nie dając podstawowych rzeczy. Czas skończyć z taką, z, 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 z taką polityką i z takim myśleniem. Do zobaczenia w środę i dzisiaj o osiemnastej na dyskusji na strategiach dwa tysiące pięćdziesiąt, a pewnie po drodze jeszcze w wielu, wielu innych miejscach.